Oh, you have a vlog.
Yeah.
Hi.
Hermes Canis and our award.
We would like to welcome you on board this Airbus three thirty.
في مطار حمد الدولي في الدوحة عاصمة دولة قطر.
Instead, contact a member of cabin crew for assistance. Please fasten your seatbelt for takeoff and landing, and whenever the seatbelt sign is illuminated.
Cześć. Minął miesiąc, wracam do domu. Trasa się dopiero zaczęła. Przede mną piętnaście godzin lotu. Na razie jest wszystko w porządku, jestem wypoczęty. Chociaż smutno się rozstawać z miejscem, które się doskonale znam, w którym z każdym można się dogadać. W Doha, w Katarze będzie przesiadka, półtorej godziny. Półtorej godziny odpoczynku takiego, żeby wyjść z samolotu i przygotować się, żeby wsiąść do drugiego. No, człowiek kości chociaż rozprostuje.
It's nice. Joy. <laughs>
No to za parę minut lądujemy. Za oknem jeszcze noc. Ja w słuchawkach. Ale już czuję, jak ciśnienie rozpiera mi uszy. Chyba spałem ze tylko ze dwie godziny. Zmęczony jestem okrutnie. Na lotnisku w Katarze, czy w Doha konkretnie, jakieś półtorej godziny oczekiwania na kolejny samolot.
For your safety, children and children reach seatbelt fastened until the seatbelt. If you're transferring to a Qatar Airways flight, please follow the signs. Travel Alliance, Captain Slavomir, Captain John Paul. We wish you a pleasant stay in Doha.
Spoko. Strasznie zmęczony jestem. Jesteśmy w Katarze. Teraz się dopiero zacznie szukanie samolotu. Bilet jest. Teraz tylko gdzie się przemieścić. Pojęcia nie mam. Dobra, już wiem, gdzie jest transfer. Czyli jeszcze jedna odprawa, czas zacząć. Okej. No dobra. Ogarnąłem już, gdzie jest mój gate. A osiem. No i zostało półtorej godziny. Teraz można się trochę poszlajać, popatrzeć co i jak. I jedziemy, właściwie lecimy dalej. A że już tu byłem, to powinno być wszystko prostsze i łatwiejsze. Tutaj widać świat. Same złoto. Po prostu rewelacja. Wszędzie, wszędzie jest przepych. Ale jak? Kurde, jaką ja mam ochotę na kawę. Powinienem się napić kawy, co nie? Jakiejś takiej arabskiej. Parzonej po turecku, a wlewanej do, do szklanki po polsku. Ale bym się kawę napił. O rany. No i wyszło, że dupy dałem. Muszę zapierniczać w drugą <laughs> stronę. Nie, tutaj nikt na mnie uwagi nawet nie zwraca. Idę sobie z tyczką, gadam do kamery, do was, kochani. Chcę wam pokazać, jak ten świat wygląda. Sam jestem zresztą ciekaw. I pamiętajcie, łapka w górę, jak wam się podoba. I komentarz zostawcie pod filmem, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. O, i na piechotę pokazują, że jest siedem minut. No to dobrze, że mam półtorej godziny. Kurczę, jakie to lotnisko wielkie. Musi być gigantyczne. No dobra, mamy A trzy, a ja potrzebuję A osiem. Czyli teraz pruję na ósemkę, a pojadę sobie szybkimi schodami. O, niezłe ciuchy.
Ta business class. A potem ja. No i mam nadzieję, że się w końcu zdrzemnę. Chociaż przez parę godzin. Jestem wykończony. No i kawy się nie napiłem. Wracamy do domu. Jak chcecie zobaczyć, jak wyglądała business class, to tutaj albo tutaj będzie link.
Welcome on board.
Thank you. To jestem teraz w drugim samolocie, słuchajcie. Wiele to nie zajęło, jakieś piętnaście minut, miało być półtorej godziny, więc szybko się uporali. Najchętniej to bym usiadł i napił się czegoś. Czegoś dobrego. Strasznie to szybko poszło. Siedzę na miejscu. Zazwyczaj koło okna. Lubię patrzeć na widoki. Za chwilę startujemy. No i za parę godzin lądujemy. Ziemia. Oh, thank you. Bye bye.
Strasznie duży tutaj chaos. Wszyscy krzyczą, biegają ze swoimi walizkami. A ja chyba zwyczajnie pomalutku poczekam. Przeszedłem już przez kontrolę imigracyjną. Odciski palców złożone po raz kolejny. Gęba potwierdzona po raz kolejny. I nawet tutaj zapytali się mnie, skąd jestem, a to ze względu na to, że jak lecą ludzie z Kataru, to wszyscy mają brody. <laughs> Się okazało, że jak to, pan nie jest z Arabii Saudyjskiej? Ja mówię, no nie. A skąd pan jest? Ja jestem z Polski. Jak to z Polski? Tam też noszą brody? Oczywiście, że tak. Chyba jedzie moja walizka. No, no, jedzie, jedzie. Teraz muszę tylko ogarnąć autobus. I jedziemy dalej w trasę.
Number eight.
Hey. Thank you. I mimo, że mam ósemkę napisaną, to okazuje się, że to nie jest mój autobus. Tutaj bardzo ciężko się dogadać, jeżeli ktoś nie zna języka angielskiego. Absolutny brak zrozumienia dla języków obcych, oni znają tylko swój język. No i może fajnie, ale gdy się pracuje na lotnisku i chciałoby się wsiąść do autobusu, no to wypadałoby chociaż mieć obsługę z językiem angielskim. Nie ma szans, słuchajcie, najmniejszych szans nie ma. No ale chyba jestem w dobrym miejscu, wszyscy mi mówią ósemka, ósemka, ósemka. Mimo że jest na samej górze, na kolumnach są napisane wielkie cyfry, to i tak, i tak one się nie liczą, bo liczą się te malutkie. Pokażę wam. Patrzcie. Tam macie duże cyfry? Są. A nie liczą się te duże, tylko te małe. Te malutkie.
Siedzę w autobusie. Jedziemy. A najlepsze jest to, że właśnie mi się telefon rozwalił. Muszę włożyć kartę, bo inaczej nie będzie internetu, a jak nie będzie internetu, to nie będzie cywilizacji. A wszystko mam w kieszeni. I prawie bym ten bilet zgubił. Ale za to jest klimatyzacja. Tak. Tego mi brakowało. Klimy. Głupia rzecz, co? Ciekawostka. Jak jest ten lot kombinowany, czyli e, Warszawa, Doha, Doha, e, e, Kanton. Zastanawiałem się, co powiedzieć, czy Guangzhou, czy Kanton. To przy takiej, e, to przy takim locie e, nie odczuwa człowiek różnicy czasu. Natomiast gdy się leci inaczej, tak jak leciałem dotychczas, czyli przez Paryż, i to jest jeden lot ciurkiem, to człowiek jest wykończony. I od razu czuć różnicę czasu, od razu. Jeżeli kogoś interesują wieczne budowy, no widoki są genialne. A jeżeli byśmy się chcieli doszukać tutaj jakichś pięknych, malowniczych, nie wiem, widoków, to proszę pojechać za Warszawę. Albo za każde duże miasto w Polsce. Tam są widoki. Tutaj? Sami zobaczcie.
O, sorry. No to jestem w domu. Przyjechałem właśnie. O rany. Jechał bardzo szybko.
Hey, see you.
<laughs> Thank you very much.
You're welcome. Bye bye.
Bye. Jak widać, nie wszyscy muszą mówić tylko i wyłącznie po chińsku. Właśnie pomógł mi koleś. Mówi do mnie, ty stary, ale gdzie chcesz jechać? Ja mówię, no tutaj chcę jechać. On mówi, tutaj to już jesteś. Tak więc ja jestem już na miejscu. Do zobaczenia. Trzymajcie się.